A wy jak uważacie, kim ja jestem? Ja jestem Pan, a takie jest moje imię. Nie oddam mojej czci nikomu, ani mojej chwały bałwanom. Jestem to czysta świadomość istnienia, twoje wyższe ja, Stwórca Bóg. Jestem to ten, który ma moc kreowania i otrzymałeś Jego moc. Jesteś mocą i obecnością Boga, czystej świadomości. Nie jesteś ani ciałem, ani umysłem. Dysponujesz nimi, ale czystą świadomością Boga. Szukanie Boga na zewnątrz, intelektualnie, zamiast doświadczenia Boga, to oddawanie czci i chwały bałwanowi. Moc kreacji i wykreowana rzecz są jednym, ale moc kreacji, autor, jest większy niż jego dzieło. Jezus odkrył tę chwalebną prawdę i dlatego oświadczył: ja i mój Ojciec jedno jesteśmy, ale mój Ojciec jest większy ode mnie. Moc doświadczania siebie jako świadomości istnienia jest większa niż wszystkie koncepcje. Koncepcje bowiem są odzwierciedleniem ograniczeń autora. Zanim Abraham stał się Ja jestem, zanim świat został stworzony Ja jestem, zanim powstała jakakolwiek koncepcja czegokolwiek lub siebie samego, w którą uwierzyłeś, ty już byłeś. Świadomość określonej rzeczy lub okoliczności poprzedza pojawienie się tych rzeczy i okoliczności w twojej rzeczywistości. To świadomość jest podstawą wszystkich manifestacji, czyli materializacji. Twoje doświadczanie własnej obecności, nieuwarunkowana świadomość nie odróżnia początku od końca, małego od dużego, dalekiego od bliskiego, łatwego od trudnego. Ograniczenia istnieją, ponieważ stałeś się ich świadomy. To świadomość nadaje formę i kształt przedmiotom oraz wydarzeniom zgodnie z przekonaniami wymyślonymi przez ego, czyli pomysłami, koncepcjami, których prawdziwość potwierdzasz. Jak to robisz? Na przykład powtarzasz to trudne, to niemożliwe, to zbyt dużo, albo użalając się nad swoją sytuacją, dlaczego znowu mi się to przytrafiło? Wszystko to, co krytykujesz, utrzymujesz w swojej rzeczywistości, dajesz temu życie w swojej codzienności i otrzymujesz tego obfitość. A wy jak uważacie, kim jestem według was? To nie jest pytanie zadane dwa tysiące lat temu. To pytanie jest nieustannie kierowane do manifestacji przez Kreatora. To twoje prawdziwe ja, twoja świadomość istnienia pyta ciebie o twoją obecną koncepcję samego siebie. Kim uwierzyłeś, że jesteś w swojej świadomości? Odpowiedź można uzyskać tylko w jeden sposób, wsłuchując się w siebie samego, i ta odpowiedź nie ma nic wspólnego z opinią innych ludzi na twój temat. Ja jestem, twoje prawdziwe ja, nie jest zainteresowane opinią innego człowieka. Jakość twojego życia zależy tylko od twoich własnych przekonań na twój własny temat. Czy możesz powiedzieć o sobie, jestem mocą Jezusa? Twoja odpowiedź i stopień zrozumienia tego twierdzenia określi miejsce, które zajmiesz w życiu. Pochodzisz z jakiejś określonej rodziny, narodu, kręgu kulturowego, ale ponad tym jest znacznie głębsza prawda o tobie. To ta, którą nosisz w swoim sercu i nikt ani nic nie może mieć wpływu na to, za kogo sam siebie uważasz.
Ja jestem bramą, drogą, zmartwychwstaniem i życiem. Żaden człowiek ani objawienie nie przychodzi do mego Ojca, jak tylko poprzez mnie. Ja jestem Twoją jedyną świadomością, jedyną bramą, przez którą przechodzi wszystko, co dzieje się w Twoim życiu. Odwróć twierdzenie widzieć to uwierzyć, na wierzyć znaczy ujrzeć. Zacznij najpierw ufać, że ujrzysz niewidzialne i doświadczysz. Porzuć zaufanie oparte na zwodniczych opiniach tego świata. Świata opartego na opiniach innych ludzi, ulegających swoim lękom, niepokojom, opiniom, mass mediom, modą, czyli iluzji uważanej za źródło, która w rzeczywistości jest rezultatem, owocem. Jeśli odważnie zaufasz, że możesz być tym, kim pragniesz być, przekonasz się, że nie jesteś ofiarą losu, ale ofiarą własnej wiary. Istnieje tylko jedna brama, przez którą przechodzi to, czego pragniesz. Moc i obecność Najwyższego Ja Jestem. Za kogo siebie uważasz w swoim sercu? Jesteś godzien dobrobytu, tak materialnego, jak i duchowego, bezwarunkowej miłości, szczęścia i radości, czy w odpowiedzi na pozytywne oferty od życia pełen zwątpienia mówisz, a kimże ja jestem, nie dla psa kiełbasa, nie dla prosiąt miód. Obudź się, bezwarunkowo jesteś godzien. Jezus, jak sam powiedział, przyszedł po to, aby owce, czyli my ludzie, miały życie i miały je w obfitości. Jestem bogaty, biedny, zdrowy, chory, wolny, ograniczony, to najpierw były odczute wrażenia, a dopiero później stały się widoczne w świecie fizycznym. Twój świat jest twoją zobiektywizowaną świadomością. Nie trać zatem czasu, próbując zmieniać cokolwiek na zewnątrz. Źródło znajduje się w tobie. Świat fizyczny jest hologramem, odzwierciedleniem twoich przekonań, czyli pomysłów na twój własny temat oraz twojego miejsca na tym świecie. Kruche stworzenie wśród olbrzymów? Okoliczności i ludzie w twojej rzeczywistości są wytworem twojego stanu ducha i należą do hologramu, iluzji, a jednocześnie są tobą. Konkretnie albo lustrem, w którym odbijają się twoje przekonania, albo źródłem wiedzy potrzebnej tobie w dalszej drodze duchowej, albo kopniakiem w cztery litery, aby zmusić ciebie do wzięcia się w garść lub przebudzenia z jałowego życia. Gdzie znajduje się energia twórcza? W tobie i tylko w tobie. Wkurzanie się na świat fizyczny i próby dokonania zmian w tym świecie jest skazane na frustrację, czyli na niepowodzenie. To tak, jakbyś się wkurzał na odbicie w lustrze, że się nie uśmiecha. A ty stojąc przed lustrem uśmiechasz się? Nie. To jakim sposobem twoje odbicie ma się uśmiechnąć? Gdy prawda stwierdzenia, twój świat jest twoją zobiektywizowaną świadomością, dotrze do ciebie, doświadczysz zrozumienia, że znalazłeś zagubione słowo klucz. Ja jestem, twoja świadomość, to magiczne zagubione słowo, które stało się ciałem na podobieństwo tego, czego jesteś świadomy. Twoje pragnienia są moimi wypowiedzianymi słowami. Moje słowa są duchem, są prawdziwe i nie wrócą do mnie bezowocnie, zanim nie wypełnią swojej misji.
Nie są czymś, nad czym trzeba pracować na zewnątrz. Są to szaty, które twoje ja, twoja bezforemna jaźń, prawdziwe ja, nosi. Ja, odziany w twoje pragnienie, stanę u drzwi twojej świadomości i zapukam. Jeśli usłyszysz mój głos i otworzysz się przede mną, rozpoznasz mnie jako swojego Zbawiciela. Wejdę do twojej świadomości i będę wieczerzać z tobą, a ty ze mną. Wszystko, czego się od ciebie wymaga, to zaufanie. Uwierz, że twoje pragnienia są szatami noszonymi przez twojego Zbawiciela. Twoja wiara, że jesteś teraz tym, czym pragniesz być, jest dowodem przyjęcia przez ciebie darów życia.